Cześć, siemanko, ja jestem Draxil i zapraszam na kolejny odcinek z Farming Simulator 25. Mamy już trawę na polu, więc co? Trzeba zrobić to, co mówiłem, że zrobimy. Sprawdźmy, a dobra. Ciągniczek sadowniczy miałem, bo już myślałem, że go nie kupić. Bo jakby nie patrzeć, nawet bym sobie ten sad chętnie ogarnął. A my bierzemy się za świnie. 150 miejsca. A coś takiego bardziej, ale i tak mam małe strasznie w porównaniu do tego, że ile ja mam tu miejsca, nie? Tylko gdzie to postawić? I jak? Czy ja mam jakiś wjazd czy coś? Tak. Będzie obornik. To może się tak się obraca, dobra? Czy tutaj bardziej sobie coś postawić? O! Nie wiem, czy tu, czy gdzie. Chyba tu. Bardziej jakoś tak, żeby jeszcze mieć trochę miejsca, dobra. Tak to wygląda. Myślałem, że będzie więcej miejsca, ale dobra. Nie muszę im dosypywać, tylko do silosa tu? Nieźle.
Dobra, i teraz zobaczmy. Transport zwierząt. Gdzie są takie rzeczy? Tu wejdzie 30 świń. 13. To wypożyczymy sobie tą mniejszą. I pojedziemy. O, tu soja jest zebrana, 51 2000 w silosie. Dobra, pojedziemy sojem. To gdzie jest handlarz zwierząt? To jest dobre pytanie. Patrzę sobie. Czy nie było tutaj? Nie. Tartak. Powinno być logo zwierzęcia, nie? Teoretycznie. Elegancko, idealnie przed sklepem. Lepiej być nie mogło. To w takim razie ile weźmiemy? 26 sztuk świn na początek sobie. Teraz też mówię, że za bardzo nie wiem, jak się chodzi ze świniami w farmingu, bo nigdy ich nie robiłem tak naprawdę, no bo jak dla mnie useless strasznie. No dobra. W końcu trzeba spróbować nowych rzeczy. A, tu jeszcze jest ta zgrabiarka. I jeszcze owijarka. Następny odcinek myślę, że sobie zrobimy skoszenia trawy i przetrząsania. Jeżeli jeszcze będzie czas, to zgrabianie, a jak nie, no to w następnym odcinku zgrabianie i belowanie tego. Też zwierząt tutaj. To gdzie to się... Tutaj? Chyba tak. No to tak, świnie. Taki albo jakieś zwykłe. 13 to weźmy 10 takich.
No chcę. Trzy takie. A wszystkie tak samo małe chyba są. I sobie zrobimy jeszcze taką jedną trasę. A jak zostanie czas, to na pewno pojedziemy jeszcze do fabryki, chyba że ja już nie mam tego. Mało tego rzepaku tam już jest. A pytanie, ile ja mam w silosie? Też zaraz zobaczę. Rzepak 33, no to sobie pojedziemy. W sumie jeszcze teren by tam się przydało pomalować zaraz. Zaraz to zrobię. Albo od razu teraz to zrobię, zanim tam jadę. Dobra. Budowa. Rzeźbienie terenu. Panie. I czym by sobie tutaj malować? Czy asfalt? Czy beton? Chyba asfalt ładniejszy. Dobra. Już wyjechał za to. Zaraz sobie to naprawię. Tutaj będzie co? Żwir pewnie, nie? Tak. Dawaj, dawaj, maluj.
Albo tą mieszankę zrobimy tutaj na początku. Co? Jeszcze tutaj by się przydało zrobić asfalt. Asfalt, asfalt. Co tu jeszcze? Czekaj, a gdzie mieliśmy ten obornik? Tutaj, dobra. No wiadomo, też się odblokują odcinki z rozlewaniem gnojowicy i rozrzucaniem obornika. Już na to bardzo czekałem akurat. W sumie jeszcze mogłem sobie tutaj połączyć od razu drogą. Ja akurat nigdy w takich grach nie umiem, kurde, w wizualność. Pewnie będzie mi się to średnio podobać. Jak gównianie to wygląda, tak szczerze, ale dobra, jak na początek nie jest źle. Dobra, i gdzie to? Tutaj nie, bo jest znaczek gnojowicy. Pewnie tutaj. Przenieść do hodowli. I tak samo to. No, ale kurde, teraz tak myślę nad tym sadem, jakby sobie nie zrobić na tym małym polu. Co tam jest? Chyba numer 9? Tak. No, teraz widać na minimapie w prawym górnym rogu. Tak szczerze, kurde, taki sad. Mówię, oliwki, to już oliwa z oliwek jeszcze by była. A oliwa z oliwek to pewnie mega droga jest. Oliwa z oliwek. 8. Tak myślałem, że będzie więcej. Myślałem, że będzie około 2. Się nie opłaca, ale chętnie bym to zrobił. Chłop.
Zaraz tam jeszcze je nakarmimy. A właśnie, pytanie, czy ja słomy? No na pewno będą się słomę. Jeszcze ścielarkę musimy kupić. No. No tak, żeby tam wjeżdżać. Ej, nie zmienił się ten baner czasami? A tutaj? Mi się wydaje, by to był inny. Jak tu byliśmy, dobra. Świnie. 10. Takich. 3. Takie. Ile 500 za świnia? Ciekawe, ile będziemy dostawać, jak będziemy sprzedawać. Pewnie znając życie. I ciekawe, jak szybko będą się rozmnażać. Mamy dupsko. Zaraz zobaczymy, co im tam wsypiemy. To jakoś dużo to ja nie mam rzeczy wszystkich. Pusto w tym silosie, oprócz tego sorgo, to tam już nic. 3000 owsa, ten rzepak i teraz ta soja tylko i tyle, a soi to za bardzo mi się nie widzi, żeby dawać świniom, bo soja więcej warta niż im dać. Bo tak, 10, przenieść do hodowli, 3, przenieść do hodowli. No już 100 tysięcy uciekło dzisiaj w tym odcinku. Dobra, to teraz co jeszcze bym musiał... Co jest? To, że podnieść nie mogę. Wejdę, nie wejdę. Otwieraj mi te drzwi.
Okay. Co mam? Nie magazyn jakiś czy coś? A są małe. Faktycznie kurde małe. Co tak chodzi, jakby jakiś paralitykiem była. Też tak chodzą? Ale posrało. No idź kurde. Ty jak chodzisz, no. Czy jakoś głupio. To teraz będziesz beton jeść? Dobry beton. Dobra. Zobaczmy, co jedzą świnie w chlebie. Rośliny okopowe, zboże, białko, pszenicą, jęczmieniem, rzepakiem, soją, sorgo, pasza. Brak strefy obornika? Nie, to musimy kupić jeszcze. Ale to w sumie z drugiej strony trzeba by jakoś mądrze kupić, żeby też zbierał się obornik od krów. Dobra, zaraz tu zobaczymy. Pszczoły. Ciekawe, gdzie to magazyny. Gdzie? Zbiorniki. Płynny nawóz. Wody. To będzie pewnie nie do budowy, tylko po prostu silosy. Obornik 4 miliony. Teraz tak, gdzie bym chciał stawiać krowy, jak już? Pewnie gdzieś tutaj. Czyli teoretycznie. Tylko pytanie, czy to będzie blisko.
Bardziej tu. Dobra, na razie postawię tutaj. Czy się teren nie podwyższył? Na całe szczęście nie. Dobra, to jeszcze mogę sobie pomalować od razu, jak już byłem. To ciągle myli to. Gotowa, malowanie. Pyk. No i dobra. To jest jakoś tak, kurde, za ładnie nie jest, ale trawa będzie git, nie? Czy jeszcze tutaj? Dobra. Czy już od razu też? Nie, niech sobie będzie tak, dobra. Teraz jedźmy tego Maseja. Już możemy zwrócić. I jedziemy tam po tamtą przyczepę. Co im tu wsypać? Nie wiem, nie wiem. Sorgo, no ale szkoda mi trochę tego sorgo, ale no dobra. Sprawdźmy jeszcze raz. Świnie, białko pasza, zboże. Tak, mam owsa 3000, rzepak, sorgo, soja. Weźmy z 10 tysięcy sorgo. Prawie. Chyba tyle mi powinno starczyć na dosyć długo, nie? Mi się wydaje, że nawet ja tego nie wsypię całego. Jeszcze tą ścielarkę. Przydałoby się kupić. Bo nie wiem, czy do ładowarki, czy do ciągnika.
Ty, wlazło całe. O kurde. Dobra, tu już pokazuje, że jest git, to elegancko. Nieźle. Dobra, to już sobie najwyżej kiedy indziej to dam, ale teraz szybko jeszcze zobaczmy ścielarki. Ścielarki. No i to jest do... Nie, to i tak jest do ciągnika. Dwie bele, dwie bele. Kupmy tą kuna. Szybko sobie tepnę już ten ciągnik. I sobie z tym od razu pojedziemy. Załaduję szybko tym. Chyba super siłą załaduję, żeby w ładowarce nie zmieniać tej... Nie, przystawki. Nie, no nie przystawki. Nie zmieniać z paleciaka na widły. I tak myślałem, że będzie krótki odcinek, a to już 23 minuty. A to jeszcze nie koniec. Ja wierzę, że będzie lekko dłuższy. To w sumie może wezmę tą ładowarkę i załaduję. Dobra, już załaduję. Sobie postawię ciągnik. Pyk. Tym odjadę. Teraz dawaj mi o właśnie ładowarkę. To niech se tu leży. Sprzęcik przygotowany oczywiście na następny odcinek. W sumie bardziej musiałem zrobić, jeżeli chcę przetrząsywać, bardziej bym musiał zrobić kiszonkę niż trawę.
Jak chcę trawę, to po prostu wystarczy skosić, zgrabić i spelować. Dawaj minę. Trzeba podejść. Wie. Spocznij. Chyba wlazę 4, a nie kupię. Ja chyba ich zaraz w bambuko zrobię. Sobie więcej załaduję. O, albo oni mnie zrobią. Dobra, jednak ich nie robię w bambuko. Jestem głupi, nie umiem ułożyć. Padaj tam, dobra. I jedziemy. To co trzeba rozłożyć pewnie, nie? Czy nie? Nie. Nie ma żadnego włączenia, ani nic. Ładuj tutaj i tyle. Co? Chyba tak, nie? Czy nie? Nie. <laughs> Ja pi... No nie no. Ej, to kompletnie nie ma sensu, że nie ścieliśmy tutaj, to już ścielić do silosa. No to teraz macie górkę i ciągnie. Ja tam pomaluję teren, to chyba zniknie. Ej, no ale to kompletnie nie ma sensu, nie? Słoma. O, i tak będę sypał słomę, no, no faktycznie, no. Ja pi... Ej, to jest kompletnie głupie. Tam tą górkę, kurde, słomę mają nieźle. To, że im zrobił. Dobrze, że się kula tam tak wylany.
Bo nawet całe nie wejdzie, czy wejdzie? Wejdzie. Elegancko macie, nie? Co narzekacie? Tu się słoma pojawia. No fajnie macie. <laughs> Dobra. A więc jeżeli odcinek wam się spodobał, subskrybujcie kanał, strzelajcie łapeczki w górę, piszcie komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!